Pięknie, kot.
Pięknie, leci.
Pochyl się, kot! Do przodu!
Trzymaj!
Tak jest!
Trzymaj, Mati, trzymaj, Mati! Trzymaj, Mati!
Kurde, dawaj, dawaj, kot, dawaj, dawaj, nie odpuszczaj, dawaj! Gonisz, gonisz! Do końca, kot, do końca, dawaj!
Perfect. Perfect. Dawaj, dawaj!
Lecisz, kotku, możesz, możesz, zrobisz, dawaj!
Over, well done. Brilliant, well done, well done.
Super.
Trzymaj! Trzymaj! Trzymaj to! Możesz nogę!
Minuta 40.
Dawaj, trzymaj! No, dawaj, dawaj!
Dawaj, kot, mocno, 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 dawaj! Jest! Praca ramion, dawaj!
Trzymaj, Mati! Trzymaj!
Pięknie!
Trzymaj, Słowacja!
Tak jest! Po swojemu, po swojemu, dawaj! Max, kot!
Kurczę.